Cześć, witajcie, z tej strony SpidekS, a to jest mój drugi odcinek Zagrajmy w Minecraft. W Minecraft, no. Tym razem budujemy nasz, mogę powiedzieć, pierwszy taki skromny domek. No po prostu pierwszy dom, w którym troszeczkę przesiedzimy. Nie, on nie będzie miał dwóch pięter. Dobra. A jak? No jeszcze deszcz. Mam sposób na to. Proszę bardzo. I prawie nie słyszymy deszczu, no nie? Okej. No, mam nadzieję. Tak, mam nadzieję, mam nadzieję. A na co mam nadzieję? Mam nadzieję, że domek mi się uda. Mam jeden projekt. Niestety nie pokażę wam screama. Ale potem pod koniec zobaczymy ten domek. Jak to dokładnie wygląda, no nie? Już wszystko mam przygotowane. A jak możecie zobaczyć, znalazłem villagerów, mała wioska NPC, a mój dom tam. Moja pierwsza chatka jest tam, ale to mnie nie obchodzi. Teraz mnie obchodzi tylko ta chatka. Okej.
Jest dobrze, jest dobrze. No. Mamy zwierzątka w chatce. Chickena mam. Jeszcze ktoś? Nie, tylko chicken. Okej. Poczekajcie, przyciszę tą trochę muzykę. O, nie. Jeszcze? Dobra. No. I mam dirta. Kurde. Nie mam dirta. Dobra. Nazbieram go sobie. Trochę tutaj. No. Chociaż trochę wyrównam teren. Dobra. Dawaj trochę tego dirta. Dobra. Kurde, to mnie wkurza. Ajajajajaj. A to zwaliłem to. Wiecie co, ja zrobię cięcie i to zrobię. Okej. Już zrobiłem. Tylko jeszcze tutaj. No. Tak oto wygląda nasz ukończony domek. Tylko jeszcze zapomniałem ze starej bazy wziąć pochodnie. O kurde. No dobra. Tylko teraz jeszcze sobie tutaj i tutaj oświetlę. Tutaj i tutaj. No, okej. A więc tak wygląda nasza ukończona chałupa. Chałupa. <laughs> Dobra. I teraz tak. Bo ja to, słuchajcie, specjalnie tak zaprojektowałem. I teraz tak, gdzie co ma być?
Po tych stronach ma być crafting table. Czy jak to się nazywa? Nie wiem, jak to ludzie mówią. Po tych stronach ma się znaleźć piecyk. Oj, jednego mi zabrakło. Osiągnięcie zdobyte? Co jest? Widzieliście to? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, bo ja nie wiem, o co chodzi. Przecież ja już je robiłem. Nie, nie wiem, o co chodzi. No dobra, mniejsza, może coś się zlagowało i mi nie dało. Teraz drzwi, płyty naciskowe. Bum, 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 bum. Dobra. I tak oto tutaj, no nie wiem, tutaj jest po prostu takie... O, właśnie, taka pracownia. No. I teraz tak. Gdzie ma być łóżko? Łóżko, słuchajcie, ma być albo po tej, albo po tej stronie. Ja dam... A, po tej. No. I teraz tak. Specjalnie tak zrobiłem, żeby mi się została jedna kamienna płyta. I ogólnie... Gdzie ja mam dać tą płytę? Ta płyta na razie do niczego mi nie posłuży. Tak, do niczego. Ale potem mi posłuży. Na razie mi do niczego nie posłuży, ale potem mi do czegoś posłuży. Jeszcze tutaj mam brzozowe płyty. Po co brzozowe płyty? Brzozowe płyty i te płyty dębowe. Czyli, że słuchajcie, będziemy tak wycinać.
Poczekajcie. Tutaj wiem, że ma być jedno. Dobra. Tutaj ma być aż do 3. A tutaj ma być... Okej. Nie, było dobrze. No. Okej. Tutaj jest na 2. Tutaj tak. I teraz. Tutaj 2. Potem 3. Dobra, i teraz tutaj. Tik, tik. Dobrze to robię? Poczekajcie. Bo ja tutaj nierówno zrobiłem. Kurde. Nie, równo! Nie, nierówno. A nie równo, równo, tylko że tutaj i tam. A, nie zaplanowałem tego. Widzicie? Dobra. Jakoś się tak obędzie. Tak, tak. Dobra. To niech będzie. Teraz już lepiej. Okej.
Tutaj to zostawiam. A dlaczego? Bo tutaj będzie kopalnia. Okej. Dobra. Okej. Teraz to wyciąłem. Sprawdzę tylko, czy wszystkie boki. No dobra. Okej. Teraz robimy tak. Ile będzie tego? No, dobra. Kurde, jeszcze tylko dwóch. Ajajajajaj. Bum. No. I tak wygląda nasza ukończona baza. No, mogę powiedzieć, że to jest nasz, słuchajcie, dom. Taki nasz pierwszy dom. No co? Są szkła, tutaj możemy zobaczyć, czy jest tutaj księżyc, czy słońce. No okej. Teraz prześpijmy się. Jeszcze pójdźmy na chwilkę do villagerów. Zbierzmy sobie. Okej. Teraz to. Jeszcze tutaj.
No i co? Cześć, villagerzy. Dawno u was byłem, tak wiem. No okej. No to co? Subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie, jeśli filmik się spodobał. Dajcie lajka i subskrypcję. To by bardzo mi pomogło. No to co? Ja się z wami żegnam. Narka.